Dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Poradni Okręgowej Izby Radców Prawnych. Ja nazywam się Piotr Dobrowolski, jestem radcą prawnym, a ze mną Maciej Bedyński, radca prawny, specjalista w zakresie prawa nieruchomości i służebności przesyłu i właśnie o tym temacie dzisiaj będziemy rozmawiać. Maciej, chcę kupić działkę, na której będę chciał wybudować dom. Byłem, zobaczyłem, że przez nią przebiega gazociąg. I czy to jest okoliczność, którą ja w jakiś sposób powinienem się przejąć?
Jak najbardziej tak, ponieważ każde takie urządzenie podziemne, którego właścicielem w tym przypadku jest jakaś gazownia, ma pewne strefy, które ograniczają twoje prawo zabudowy i powinieneś mieć tę świadomość i ustalić z tą gazownią, na ile daleko od tego urządzenia możesz zbudować dom. Może się okazać, że nie możesz zbudować takiego domu, który zamierzałeś początkowo w swoich myślach.
Czyli może się okazać tak, że obecność gazociągu na działce w ogóle wykluczy możliwość jej zabudowy.
Może się okazać, gazociągi są takim też specyficznym, szczególnym rodzajem urządzeń, które z uwagi na swoje średnice i ciśnienia, rozporządzenie specjalne ministra to reguluje, strefy wyłączone z zabudowy sięgają czasami kilkudziesięciu metrów.
W obie strony w dodatku.
Tak mówię w uproszczeniu. Mhm.
No tak, to faktycznie to może być ogromny problem. A to dotyczy również innych instalacji, typu linie napowietrzne, typu wodociągi.
Tak, mówimy generalnie o urządzeniach przesyłowych, których pewnego rodzaju właściciel tych urządzeń, dystrybutor mediów, czy wody, prądy gazu, wody, prądu, gazu dystrybuuje i każde z urządzeń ma swoje właściwości techniczne i też swoje tak zwane czy strefy ograniczonego korzystania, strefy kontrolowane, które ograniczają ciebie jako właściciela z możliwości realizacji marzeń w postaci budowy tego wymarzonego domu.
No dobrze, wiem, że gazociąg tam jest, ale teraz jak ja mam to wszystko sprawdzić? Skąd ja mam to wszystko wiedzieć? W ogóle skąd ten gazociąg się tam wziął? Na jakiej podstawie on tam funkcjonuje? Bo czy nie jest tak, że ja mógłbym po prostu pójść do takiego właściciela gazociągu i powiedzieć, słuchajcie, kupiłem taką działkę, zabierzcie.
Oczywiście próbować zawsze możesz. To, co można zrobić przed zakupem takiej nieruchomości albo już po fakcie, to przejrzeć księgę wieczystą nieruchomości w dziale trzecim, taka służebność może tam być ujawniona. Jeżeli jej nie ma, to też niekoniecznie oznacza, że jakieś prawo tam nie powstało, to zaraz możemy o tym powiedzieć, ale pytanie do właściciela gazociągu jest takie, w jakiej odległości od tego urządzenia ja mogę i czy w ogóle mogę zabudować.
Mhm. Mówiłeś, że w dziale trzecim Księgi Wieczystej może być wpisana służebność, ale co to jest za służebność?
Takie specjalne prawo, które ma właściciel urządzenia przesyłowego, który przesyła media do innych odbiorców, do tego, że właśnie na twojej własności może to urządzenie być i on z tego urządzenia może korzystać tak naprawdę do czasu, aż to urządzenie się nie zużyje, póki będzie potrzeba. I może to trwać w nieskończoność, ponieważ to urządzenie może być też naprawiane i to też jest treść tego prawa służebności.
A naprawiane, czyli to oznacza, że oni nie tylko mogą przeprowadzić sobie rurę przez moją działkę, ale również mogą tam wchodzić, tak?
Mogą wchodzić, mogą dozorować, nawet muszą, ponieważ jest to kwestia też bezpieczeństwa publicznego, bezpieczeństwa ludzi, odbiorców.
Wspominałeś o służebności. No a jeżeli w księdze wieczystej tej służebności nie będzie, to oznacza, że będę mieć łatwiej pozbyć się tego gazociągu?
Może się okazać, że wcale tak nie będzie, ponieważ prawo służebności przesyłu, czyli to obecność obcego urządzenia twojej własności z upływem czasu może zostać zasiedziane, czyli tak utrwalone na tej nieruchomości.
No i co w związku z tym? Nie mam tego w księdze wieczystej i ktoś mówi, że zasiedział?
Tak, w tym momencie operator gazowy powie, że minęło 20 albo 30 lat, co jest zgodne z przepisami i od tego momentu powstało prawo, które nawet pomimo nieujawnienia w księdze wieczystej, ono istnieje. I gdybyś ty chciał pozwać tego operatora gazociągu o to, żeby zabrał te swoje urządzenia z twojej nieruchomości, bo ty jako właściciel możesz nie wyrażać na to zgody, żeby te urządzenia tam dalej funkcjonowały, to on może bronić się tak zwanym zarzutem zasiedzenia służebności.
Czyli tak naprawdę zanim kupię działkę, warto byłoby sprawdzić, jak długo ten gazociąg jest na tej działce, prawda?
Tak, jeżeli mówimy też o nieruchomościach położonych poza jakimiś większymi urbanizacjami, nawet porozmawiać czy z sołtysem we wsi, czy z jakimś może leśniczym, kimkolwiek, każdy, kto wiedział, kiedy te urządzenia powstawały, no bo pewnego rodzaju podpowiedzią są też takie słynne elektryfikacje, czy sytuacje, kiedy w danych miejscowościach gazociąg był budowany, były to dekady, nie wiem, lata 70., 80., również 90., więc już tak hacząco o nasze czasy.
Mhm. Mhm. No a i gdyby to był taki gazociąg, albo wodociąg załóżmy, czy linia jakaś energetyczna, która byłaby wbudowana niedawno, na przykład 10 lat temu. To co z taką sytuacją? Czy ja w takiej sytuacji mogę powiedzieć, dzień dobry, proszę mi to zabrać z mojej działki albo przenieść w miejsce inne na działce?
Oczywiście próby można podejmować, trzeba udać się do właściciela tych urządzeń, który może się okazać, że ma na przykład decyzję administracyjną, która zezwoliła na wybudowanie tego, a może była zgoda właściciela w formie aktu notarialnego na posadowienie tego urządzenia. Scenariuszy jest wiele.
Mhm.
Jeżeli odpowiedź jest zbyt ogólna, no to można się skonsultować z radcą prawnym i ewentualnie przemyśleć pozew o usunięcie urządzeń.
A czy to jest za darmo? Czyli w sensie takim, czy jeżeli ktoś ma taką służebność, na przykład taki operator gazociągu, to czy on musi mi płacić za to, że te urządzenia tam się znajdują, czy ja to muszę znosić po prostu bez żadnych profitów?
Znaczy w sytuacji, jeżeli mówimy o służebności, która już jest zasiedziana na skutek upływu czasu, no to już jest to nieodpłatne prawo i żadnej rekompensaty z tego tytułu jako właściciel nie uzyskujesz.
A jeżeli ktoś przychodzi do mnie i mówi, chciałbym wybudować na twojej działce gazociąg,
To znaczy, że rozpoczyna negocjacje i tutaj jest temat otwarty i szeroki.
i dopiero wtedy można byłoby na ten temat rozmawiać.
Tak jest.
No, okazuje się, że taka kwestia jest niezwykle ważna, ale zastanawia mnie jeszcze jedna.
rzecz, mianowicie co jeżeli gazociąg nie jest na mojej działce, ale jest obok, za jej granicą? Czy to również jakkolwiek może rzutować na moje prawa zabudowy działki?
Może. No prawo zabudowy jest o tyle charakterystyczne, że nie dość, że mamy przepisy o zagospodarowaniu przestrzennym, to prawo budowlane, my chcąc uzyskać na przykład pozwolenie na budowę, jesteśmy zobowiązani do uzyskania informacji od właściciela, czy linii energetycznej, czy gazociągu, czy wodociągu o tak zwanych strefach kontrolowanych, czy strefach ograniczonego użytkowania, czyli odległości minimalne, przy których nie może stać budynek, trwały fundament, ponieważ to wpływa na bezpieczeństwo tej sieci i nieruchomość sąsiednia może oddziaływać na nas.
To, o czym wspominałeś już. Okay.
Też możemy wtedy przemyśleć, czy ewentualnie nam nie powinna się z tego tytułu jakaś rekompensata należeć.
Czyli tak naprawdę nie tylko obecność rury gazowej na działce, ale również w bezpośrednim sąsiedztwie, czy linii napowietrznej, czy wodociągu jakiegoś może rzutować na to, czy ja będę mógł budować na działce.
Tak, więc to jest taka mądrość życiowa, że nawet chcąc kupić pustą, niezabudowaną nieruchomość, my powinniśmy ją obejść z każdej strony i zobaczyć urządzenia podziemne, gazociągi i wodociągi, takie dosyć niewygodne gazociągi, są takie żółte słupki stojące, teraz już coraz wyższe, coraz bardziej ładnie malowane. Kiedyś niektórzy ich nie widzieli, bo stały na przykład w polach, czy obok pól kukurydza, jęczmień, żyto, tak, nie były widoczne.
Mhm.
Oględziny to podstawa na początek przed zakupem nieruchomości.
No tak, czyli potwierdza się kolejna zasada, że zanim coś kupisz, najpierw to sprawdź, a w przypadku nieruchomości tego sprawdzania, jak się okazuje, jest bardzo, ale to bardzo dużo. Maciej, bardzo Ci dziękuję, a Państwu serdecznie polecam, zanim zakupicie nieruchomość, bardzo skrupulatnie sprawdźcie, czy przypadkiem nie znajdują się na niej albo w jej bezpośrednim sąsiedztwie jakieś urządzenia przesyłowe, gazociągi, rurociągi, linie napowietrzne.
Dziękuję.
Wypatrujcie żółtych słupków, bo jeżeli one znajdą się na Waszej działce albo za granicami, to może się okazać, że budowy żadnej nie będzie. Dziękuję i do zobaczenia.